Rozmawiamy dzisiaj z szefem tucholskiego sztabu WOŚP, z panem Dariuszem Kotlęgą. Witam pana.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Jak przebiega dzisiejsza akcja WOŚP-u?
Do tej pory bardzo spokojnie, bez żadnych większych incydentów, chociaż pogoda wolontariuszom specjalnie nie dopisuje, bo śnieg i mróz utrudniają zbieranie.
A czy wolontariuszy jest więcej niż w poprzednich latach? Czy nadal chętnie zgłaszają się do sztabu, aby pomagać?
Bardzo chętnie się zgłaszają. Wolontariuszy jest bardzo porównywalnie. Łączna liczba wszystkich ludzi plus z ekipą, która pracuje w sztabie, to jest 115 osób, ale mamy w tym roku i Kęsowo, i Lubiewo, <clears throat> Bysław, Suchą i Kiełpin, więc myślę, że jest bardzo podobnie, chociaż biorąc pod uwagę, że są ferie i mamy tych, <clears throat> niektóre osoby wyjechały, to nie mieliśmy problemu, żeby zebrać taką liczbę osób.
A jak to jest ze sponsorami? Dopisali w tym roku, czy jednak mogłoby być ich więcej?
Ze sponsorami no bywało lepiej. W tym roku nie <clears throat> jest powiedzmy tragicznie, bo kilku ich znaleźliśmy, ale nie jest to tak jak inne lata, gdzie powiedzmy sponsorzy, można by powiedzieć, że sami nas szukali.
Jakie w tym roku zaplanowane są aukcje, czy już trwają i co jest wystawione?
Nasze aukcje zaczęły się wczoraj w godzinach popołudniowych, będą trwały jak zwykle 2 tygodnie. <clears throat> Z naszej strony internetowej www.wosp.tuchola.pl jest link, który przekierowuje nas na bezpośrednią aukcję Allegro. I tak jak co roku mamy wielkie serce Borów Tucholskich wykonane ze srebra w zakładzie pana Romualda Rozkwitowskiego. Mamy polfinka policyjnego oraz wiele, wiele rzeczy przekazanych przez naszych <clears throat> mieszkańców, jak i posłów, europosłów. Zapraszamy do licytacji.